Oczywiście sesja odbywa się kursu UEFA B na obiektach Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Spowodowane jest to tym, że obecnie powiedzmy w naszej szkole trenerów odbywa się remont, stąd zostaliśmy troszeczkę przymuszeni, by sesję zgodnie z harmonogramem realizować w innym miejscu. Warunki kapitalne, duże sale dydaktyczne, które pozwalają nam swobodnie przeprowadzić warsztaty, które realizują trenerzy. Mamy boisko do dyspozycji, także naprawdę bardzo dobrze.
Przede wszystkim kurs na pewno odbywa się w bardzo przyjaznej atmosferze. Jest wielu wykwalifikowanych i doświadczonych trenerów, edukatorów. Kurs odbywa się naprawdę na bardzo wysokim poziomie i mam nadzieję, że z tego wyciągnę lekcję, którą będę mógł wcielić w codziennej w pracy w klubie. Mam nadzieję, że większość osób, która się tutaj zjawiła na kursie UEFA B, jak najszybciej wdroży to wszystko w swoje działania w klubach.
Grupa uczestników tego kursu, trenerzy, którzy właśnie tutaj pracują, trzeba śmiało potwierdzić, że to jest naprawdę świetna grupa, która mobilizuje się do pracy. Nam, trenerom, edukatorom, jest przyjemnie z nimi współpracować. Jest spora grupa trenerów, którzy tak naprawdę zaraz ukończą ten kurs i będą wojować w naszym województwie i nie tylko, ponieważ mamy trenerów i z Pomorskiego Związku Piłki Nożnej, i Wielkopolskiego, więc cieszymy się. Nasza forma samych zajęć odbywa się podobnie, ale każdy trener, edukator przyprowadza tutaj swoje doświadczenie, wprowadza swoje warsztaty, przekazuje swoją wiedzę. Ja mogę podkreślić, że dzisiaj miałem przyjemność cały dzień z tymi kursantami spędzić i na pewno są to trenerzy, którzy dużo wartości wniosą w najbliższym czasie w realizację swoich treningów i nie tylko.
Wczoraj skupialiśmy się głównie na analizie gry z trenerem Kubą Frydrychem. Też na pewno bardzo dużo od niego się nauczyliśmy, jeśli chodzi o analizę gry przeciwnika bądź swojego zespołu. Dzisiaj się skupialiśmy na kategorii C2, C1, czyli na trampkarzu.
Grupa otrzymała materiały, na których pracujemy na co dzień. Przedstawiliśmy, w jaki sposób wykorzystujemy informacje na temat przeciwnika, jak wplatane te informacje są w mikrocyklu tygodniowym, po to, aby rozwijać swój zespół, aby przygotować zespół pod najbliższego przeciwnika.
Ale również otrzymali informacje, jak na niższym poziomie, na tym poziomie amatorskim, młodzieżowym wykorzystywać analizy do swojej pracy, w jaki sposób można rozwijać zawodników. Myślę, że dosyć duża dawka informacji, ale bardzo aktywnie kursanci brali udział w zajęciach, więc to cieszy, że gdzieś to zainteresowanie jest i chęć poznawania tych tajników analizy jest, więc na pewno to cieszy. Patrząc to, jak analizowaliśmy przeciwnika i wyciągając te najistotniejsze informacje dla nas, staraliśmy się zmodyfikować i wprowadzić pewne korekty co do modelu gry w trakcie dzisiejszych zajęć praktycznych. Te ćwiczenia, począwszy od części wstępnej po część główną, nawiązywały do jednego tematu, aby zawodnik otrzymał jak najwięcej informacji, aby wiedział, w jaki sposób rywalizować z drużyną przeciwną i jakimi środkami, środki i metody, które dobraliśmy w trakcie tego treningu, nawiązywały do jednej rzeczy, aby zawodnik w jak najlepszy i najkrótszym czasie otrzymał najistotniejsze informacje, które później może wykorzystać w trakcie rywalizacji sportowej.
To nawet jeżeli tutaj rozmawiamy sobie, takie luźne rozmowy prowadzimy, to zawsze jest coś takiego, że ktoś jakąś rzuci od siebie z doświadczenia nawet taką wskazówkę i no jest to wykorzystywane. Ja w swojej pracy akurat dużo, dużo uwagi poświęcam właśnie tym wszystkim szczegółom. Staram się wyciągać dużo wniosków i faktycznie przekłada się to później na jakość na treningu.